Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem właśnie na pasieczysku, mamy piękną słoneczną pogodę, godzina 11, pszczoły przynoszą duże ilości pyłku. Mam nadzieję, że w najbliższych godzinach temperatura jeszcze nieco wzrośnie, co będzie pozytywnie wpływało na aktywność pszczół. Z uwagi na to, że mamy początek marca, myślę, że warto o pewnych kwestiach przypomnieć, zwłaszcza początkującym pszczelarzom. Sezon w tym roku zaczął się stosunkowo wcześnie i ta kwestia powinna być już dawno załatwiona, ale jeżeli ktoś o tym zapomniał, to warto jest pomyśleć o poidle. Tak dobrze wiemy, w marcu pogoda jest stosunkowo zmienna, pszczoły nie mają zbyt wielu okazji, aby odbywać loty, przynosić wodę, a w tej chwili z uwagi na to, że pojawia się już świeży pyłek, matki czerwią stosunkowo intensywnie. Co za tym idzie, pszczoły potrzebują sporych ilości wody, aby odpowiednio przygotować pokarm do karmienia larw. Jest ona bardzo ważnym czynnikiem, dlatego zapewniając pszczołom dostęp w bliskiej odległości do poidła, gdzie jest czysta woda, tak naprawdę przyczyniamy się do jak najbardziej optymalnego rozwoju pszczół. Jeżeli tego nie zapewnimy, pszczoły będą latały dalej, szukały wody, często będą czerpały ją z różnych niepewnych źródeł, a tego chcielibyśmy uniknąć. To, o czym powinniśmy szczególnie pamiętać, to aby poidło było odpowiednio zabezpieczone, aby pszczoły nie miały możliwości defekowania do takiego poidła, ponieważ wtedy możemy sprzyjać rozprzestrzenianiu się chorób na naszym pasieczysku. Zajrzymy sobie tutaj do środka, zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Trochę zgonię dymem pszczoły. Skrajna ramka pełna pokarmu. Tutaj również dużo pokarmu. Do tej rodziny już zaglądałem, ale zawsze warto przy pierwszym przeglądzie skontrolować zapas pokarmu, którego będzie w tej chwili już stosunkowo szybko ubywało. Oraz sprawdzamy, czy w rodzinie jest czerw. W taki oto sposób prezentuje nam się tutaj matka z tamtego roku. Tak jak widzimy, centrum gniazda jest już wyjedzone, dlatego musimy zwracać uwagę, czy pszczoły mają dostęp do pokarmu. Najlepiej, jeżeli jest on stosunkowo blisko czerwiu. Noce są chłodne, dzisiaj było -3, więc pszczoły oczywiście skupiają się tutaj, gdzie jest czerw. No i czasami może się okazać, że dostęp do pokarmu będzie utrudniony, że słabsza rodzina nie będzie w stanie tego pokarmu pobrać. Oczywiście z tego, co widzę, silne rodziny jak najbardziej z tych skrajnych plastrów przenoszą pokarm bliżej centrum, więc naprawdę to chłodzenie musiałoby trwać przez dłuższy czas, aby to zaszkodziło pszczołom, ale na pewno musimy zwracać uwagę na to, aby ten zapas pokarmu był na odpowiednim poziomie. Jeszcze może pozwolę sobie specjalnie na potrzeby filmu wyjąć jedną ramkę.
I tutaj również mamy czerw, ramka pięknie zaczerwiona, dużo jajeczek, larw. Widać, że te ostatnie dostawy świeżego pyłku wpłynęły bardzo pozytywnie na matkę. Składa ona coraz więcej jajeczek. W tej chwili mamy taki dosyć specyficzny okres, ponieważ te pokolenie starszych pszczół zimowych będzie stopniowo umierało i rozwój rodziny będzie stał w miejscu. Dopiero później obserwujemy, kiedy już praktycznie to pokolenie zimowe ulegnie wymianie, widzimy, że rodzina zaczyna rosnąć w siłę, dlatego w tej chwili nie ma mowy o żadnym poszerzaniu gniazd. Tak prezentują się odkłady sześcioramkowe, które zostały wykonane przeważnie w lipcu tamtego roku. Szczególnie tutaj muszę zwracać uwagę, aby rodziny miały odpowiedni zapas pokarmu, ponieważ 6 ramek to nie jest zbyt duża ilość, aby zmieścić tutaj duże ilości zapasu. A tak jak widzimy, te odkłady są już naprawdę w dobrej kondycji i rozwijają się podobnie jak normalne rodziny. Matki są młode, wszystkie zostały wychowane oczywiście w tamtym roku i co za tym idzie, ten rozwój jest naprawdę bardzo dynamiczny. Oczywiście część tych odkładów idzie na sprzedaż teraz na wiosnę. Na pewno musimy zwrócić w tej chwili uwagę, aby pszczoły miały dostęp do dużej ilości pyłku. To jest główny czynnik wpływający na prawidłowy rozwój. Jeżeli chodzi o wodę, jeżeli chodzi o pokarm, to możemy jak najbardziej w prosty sposób zapewnić. Natomiast większym wyzwaniem jest oczywiście zapewnienie pokarmu białkowego. Część osób stara się ten pyłek uzupełniać poprzez różne namiastki pyłku, ale musimy sobie zdawać sprawę, że nic nie jest aż tak dobre jak naturalny, świeży pyłek. Patrząc od góry oraz podnosząc odkładówkę, czuję, że tego pokarmu na razie jest jeszcze odpowiednia ilość, nie musimy tutaj w żaden sposób interweniować, ale na pewno warto zwracać uwagę, co nieraz przyjechać, skontrolować. W tej chwili to zużycie pokarmu jest na wyższym poziomie, tak jak zapewne widzieliście na poprzednich filmach, czerwi w rodzinach jest już naprawdę dużo. Kolejnym ważnym zagadnieniem jest odpowiednie ocieplenie gniazd. W tym wypadku mamy oczywiście zamkniętą dennicę. Powałka również została zaizolowana. Jedną z zalet powałki poliuretanowej jest to, że skrapla się na niej woda i o ile podczas zimowli nadmiar wilgoci w rodni nie jest czymś, czego byśmy oczekiwali, to na wiosnę, na przedwiośniu taki stan rzeczy jak najbardziej jest czymś pozytywnym, ponieważ pszczoły, jeżeli pogoda jest kiepska, nie muszą odbywać tak dużej ilości lotów, tylko mogą część tej wody pozyskać po prostu na powałce. Niektórzy pszczelarze stosują specjalnie folię, aby również tej wody nieco się skraplało. Pszczoły mogą ją pobierać, wykorzystywać do przygotowania pokarmu. Tutaj mamy całkowicie przeciętną rodzinkę na 7 plastrach dadanta.
Z tego co widzę, skrajny plaster jest pełen pokarmu. Pszczoły obsiadają ramkę również od tej zewnętrznej strony, więc nie musimy w żaden sposób tutaj ograniczać gniazda. Zauważyłem, że wielu, zwłaszcza początkujących pszczelarzy, zastanawia się w tej chwili, czy mogą coś zrobić jeszcze w sprawie warrozy. Zwłaszcza osoby, które mają wątpliwości co do swojego zwalczania tego groźnego pasożyta na jesieni, szukają w tej chwili różnych rozwiązań. Osobiście staram się warrozę skutecznie zwalczać w okresie jesienno-zimowym, tak aby nie mieć z nią problemu, jeżeli chodzi o całą wiosnę, wczesne lato. Przeważnie po ostatnim miodobraniu zaczynam przystępować do zwalczania tego groźnego pasożyta. Osobiście uważam, że jeżeli ktoś chciałby zastosować metody oparte o kwasy organiczne, to według mnie powinien poczekać do momentu, kiedy pszczoła zimowa zostanie już zastąpiona pierwszym pokoleniem wiosennym, ponieważ w tej chwili stosowanie kwasów w stosunku do pszczół, które są zmęczone po zimowli, które mają za zadanie wychować w tej chwili pierwsze pokolenie pszczół wiosennych, nie jest zbyt dobrym rozwiązaniem, dlatego raczej bym pozwolił tym pszczołom spokojnie wykonać swoją pracę, no i ewentualnie później przystąpił do zwalczania warrozy. Myślę, że zanim przystąpimy jeszcze do zwalczania warrozy, powinniśmy na początku zastosować jedną z metod diagnostycznych, aby ocenić, na jakim poziomie mamy porażenie warrozą w naszych rodzinach. Jeżeli okazałoby się, że porażenie to jest na niskim poziomie, to myślę, że wtedy warto na razie się wstrzymać z jakimiś zabiegami przeciwko temu groźnemu pasożytowi, ponieważ możemy przede wszystkim osłabić pszczoły, no i niepotrzebnie generować koszty. Chciałem poruszyć jeszcze pewną kwestię, ponieważ zauważyłem, że niektórzy pszczelarze stosują na wiosnę apiwarol w celu zwalczania warrozy. Zapewne osoby, które oglądają moje filmy, zauważyły, że mimo tak wczesnej pory roku w rodzinach jest już naprawdę sporo czerwiu. Co za tym idzie, warroza ma świetne warunki, aby skryć się pod zasklepem i co za tym idzie, skuteczność apiwarolu może być na niższym poziomie niż może nam się wydawać. Dlatego osobiście uważam, że nie jest to zbyt dobre rozwiązanie, aby stosować ogólnie apiwarol na wiosnę, a tym bardziej stosować apiwarol w tym roku, kiedy ten rozwój wiosenny naprawdę bardzo wcześnie wystartował. Z uwagi na to, że mamy początek marca i pogoda jest zmienna, czasami mamy piękny, słoneczny dzień, kiedy możemy bez problemu przyjechać na pasiekę, zajrzeć do rodzin, wyciągnąć jakąś nawet ramkę, sprawdzić, jak wygląda czerw. No ale jednak większość dni musicie przyznać, że są raczej chłodne. W nocy temperatura spada poniżej zera, dlatego na razie ograniczyłbym się co do jakiegoś grzebania w gniazdach. Myślę, że nie ma sensu dokonywać większych interwencji. Jedyne, do czego bym się ograniczył, to ewentualne centrowanie gniazd. Pokazywałem to już na poprzednim filmie, czyli jeżeli mamy sytuację, że rodzina uwiązała nam się od jednej ze ścian, tak to często bywa, zwłaszcza w ulach poliuretanowych, i matka rozpoczęła czerwienie, to w tym miejscu mielibyśmy czerw. Natomiast tutaj mamy zapas pokarmu.
Możemy pszczołom nieco pomóc w rozwoju i zabezpieczyć je właśnie w wypadku załamania pogody, centrując gniazdo. W takim wypadku przenosimy skrajną ramkę z pokarmem na drugą stronę. Dzięki temu pszczoły mają czerw w centrum i dostęp do pokarmu zarówno z jednej strony, jak i z drugiej. Zauważyłem, że niektórzy pszczelarze już wycofują pokarm, zacieśniają gniazda. Jeżeli oczywiście mamy zbyt obszerne gniazdo, pszczoły nie obsiadają wszystkich ramek, wtedy możemy nieco zacieśnić kubaturę, którą pszczoły mają do ogrzania. To na pewno wpłynie pozytywnie na rozwój. Natomiast jeżeli chodzi o wycofywanie pokarmu, to na razie bym się z tym jeszcze wstrzymał, przynajmniej ja osobiście, tutaj gospodarując na Podlasiu, ponieważ pszczoły nie mają wziątku, co za tym idzie, jedyny pokarm, do jakiego mają dostęp, jest oczywiście w rodni. Czerwiu jest dużo, pszczoły spożywają tego pokarmu znacznie więcej niż do tej pory, dlatego raczej skupiam się na tym, aby kontrolować ilość pokarmu i ewentualnie, jeżeli będzie taka potrzeba, odpowiednio interweniować. Jeżeli chodzi o wycofywanie nadmiarowego pokarmu, to na to przyjdzie czas. Jeżeli będę widział, że pogoda się już ustabilizowała, że pszczoły mają dostęp do świeżego nektaru, wtedy w rodzinach, gdzie tego pokarmu rzeczywiście jest nieco za dużo, postaram się wycofać ramki, które zostaną wykorzystane do tworzenia odkładów w maju czy czerwcu. Swoje słowa kieruję zwłaszcza do osób początkujących, które sugerują się tym, co widzą na różnych filmach, ponieważ niektórzy pszczelarze w tej chwili na przykład przestawiają już korpusy, starają się te matki jak najmocniej stymulować do czerwienia. Pamiętajmy, że wszystkie te zabiegi wiążą się z pewnym ryzykiem. Jeżeli mamy odpowiednią wiedzę, doświadczenie, to oczywiście jak najbardziej możemy już w tej chwili to robić, ale jeżeli ktoś jest początkującym pszczelarzem i chciałby po prostu, aby te pszczoły prawidłowo się rozwijały w swoim tempie, aby przyniosły nam trochę miodu, to tak naprawdę nie ma sensu zbyt mocno jakoś interweniować, kombinować. Im więcej spokoju damy pszczołom, tym tak naprawdę bardziej nam się odwdzięczą w postaci zbiorów miodu, pyłku czy też innych produktów pszczelich. Jeżeli film się podobał, zostawcie mi oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.